Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym wideo, gdzie mamy recenzję. Dzisiaj będziemy recenzować, oglądać sobie karty Pastoral Tarot. Tak, stworzone przez Lynn Araujo, na pewno źle czytam, także wybaczcie, ilustracje Lisa Hunt albo Hunt. Jak już widzicie, karty inne, troszkę inny tarot, troszeczkę inaczej to jest podane. Zobaczmy sobie całe pudełeczko. Mamy tutaj deck and bookset, czyli mamy talię i bookset, czyli książeczkę w tym zestawie. Tak, tutaj mamy, jak widzicie, mam nadzieję, że to się ostrzy ładnie. Tutaj widać, że jest takie pudełeczko z taką tasiemką. Chociaż powiem Wam szczerze, już, bo jak widzicie, ona jest otwarta, no nie wytrzymałam, otworzyłam kiedyś, żeby zobaczyć. Gdyby to było odwrotnie i tak by się to wyjmowało, byłoby to bardzo wygodne. Natomiast jest to na spodzie i te karty mi tak stoją, słuchajcie, ja je podnoszę i za każdym razem, wiecie, mi to wyjeżdża, bo ja ciągle zapominam, że to tam gdzieś się, więc to jest trochę nieprzemyślane, powinno to być albo na bok, albo do góry właśnie. Więc tutaj, o, widzicie, już mi się to, już raz mi tak spadły właśnie, także pod tym względem trzeba uważać, jeżeli się je trzyma na, no tak, żeby je widzieć, bo jeżeli trzymasz na płasko, no to wtedy faktycznie się otwiera jak szufladka, prawda, więc wtedy to jest wygodnie. Zobaczmy z tyłu. Jeżeli ktoś z Was by chciał przeczytać sobie, tu zatrzymaj materiał, tak, i przeczytaj sobie. Jak widzicie, tutaj karty są w poziomie, słuchajcie, tak inaczej zupełnie. Tak, mamy US Game Systems jako wydawca. No dobra, no to lećmy, odwróćmy sobie, otwórzmy sobie tutaj tą szufladkę. Okej. Tu w środku, zobaczcie, tak pięknie jest taka wykładzinka, taka wykładka, to jakby lawenda mi się wydaje, albo jakieś takie kwiatusie, ale chyba lawenda to jest tutaj. Tak, razem z komplecikiem do kart przychodzi taki woreczek. Wydaje mi się, że on jest taki lniany. I mamy tu napis, taka, to już jest jakby prasowanka, więc na pewno trzeba troszkę uważać, żeby sobie nie zniszczyć, ale bardzo pięknie to wygląda. Woreczek jest dosyć duży. Z dwóch stron mamy ten napis i obrazeczek, bo karty są dosyć duże, zresztą już Wam, kochani, pokażę.
Tak, mamy książeczkę, która jest w poziomie też. Może zobaczmy najpierw książeczkę. W ten sposób jest zrobiona. Ta książeczka kojarzy mi się gdzieś z moim dzieciństwem, bo miałam jakąś taką fajną książkę właśnie o przyrodzie czy o farmerach. Też była tak otwierana, może to nawet była książka szkolna, już nie pamiętam, ale tak mi się to skojarzyło właśnie. <clears throat> Tak jest. Ja mam pierwszą edycję, pierwsze wydanie z 2022 roku. Oczywiście tu jakieś wstępy, jakieś tam słowa, wiecie, od autora, jak zawsze. Oczywiście język angielski. Te obrazki tutaj mi się podobają. I powiem Wam, co jest fajne. Mam takie poczucie, że to jest taka troszkę kolorowanka przy okazji, bo można by tu kredeczkami pozwolić sobie na pokolorowanie jako taka medytacja, prawda? Z tymi kartami poszczególnymi, z tymi obrazami. Zobaczcie, jak pięknie, całość tutaj na czarno-biało i można by to tutaj naprawdę tym kolorkiem gdzieś takim pastelowym dotknąć. Taki mam plan, jak będę mieć kiedyś więcej czasu, to tak planuję sobie zrobić. Tak, tutaj mamy Wielkie Arkana i jest tutaj opisane na ten temat i zobaczcie, karty tu są czarno-białe, w związku z tym znowu można tutaj, prawda, pobawić się i pokolorować jakimiś fajnymi kredeczkami. Co mamy na temat każdej karty? Mamy tak, że numeryczna wartość, nazwa karty, opisane jest tutaj, co się dzieje jakby na tej karcie, prawda? I potem w czytaniu, jakie znaczenie ma ta karta, ta wartość. I tutaj gdzieś jest wpleciona taka rada też jakby w to. I to tyle jest na temat każdej karty. Zobaczmy sobie później na małe jeszcze arkana. Wszystkie obrazeczki są czarno-białe. Słodko to wygląda i tutaj te rameczki naokoło też bardzo są piękne, dlatego tak myślę, że jakby to pokolorować, to by było naprawdę, myślę, że to by była niezła zabawa. Oczywiście trzeba mieć trochę czasu, żeby to było przyjemność, prawda? Tak, mamy małe arkana tutaj, też opisane jest oczywiście. No i później zaczynamy od dworu buław i tutaj mniej jest, jak widzicie, na temat każdej karty małych arkanów. <clears throat> Tutaj mamy asa buław, też jest opisane, co się dzieje na na obrazie i później mamy w czytaniu i też tu gdzieś rada jest wpleciona. Jakie ma to znaczenie w czytaniu i jest rada wpleciona, ale nie ma żadnych rewersów, nic takiego. Powiedziałabym, że to są karty medytacyjne na przykład i to idzie jedynka, dwójka, trójka, czwórka i tak dalej. Zobaczmy, jak tutaj dworskie są przedstawione. Aha, czyli klasycznie mamy pazia buław i tak opisane jest podobnie ilościowo rycerz buław, królowa i król na tej zasadzie. No widać, że tutaj bardzo dużo jest pracy włożone i takiej precyzji w estetykę wydania, więc to też jest cudne. Później mamy dwór kolejny aż do pentakli. Wszystko klasycznie, nie ma tutaj żadnych niespodzianek, jeżeli chodzi o... Tak, bo mamy kapsy, miecze, tak jest. I na końcu mamy oczywiście czytanka, które sobie można robić. Bardzo ładnie, jak widzicie, to wszystko tutaj jest dopracowane, nawet te czytanka końcowe. Jakaś medytacja, tu jest propozycja i jak to powstawało tutaj. <clears throat> Tak, mamy na temat artystki, na temat autorki i tyle. Tak jest. Ok. Zobaczmy sobie teraz karty. Wyjmuje się łatwo, bo mamy wstążeczkę i wstążeczka jest też liliowa. Tak jest. Dobra. I jak widzicie, kochani, tutaj karty są ciekawe. O, jakie tyły piękne, zobaczcie. No też tak musimy w ten sposób. Bardzo piękne. Są laminowane, ale nie ma jakichś tutaj zbędnych ozdób. I zobaczcie, wow, prawda, że wow. Są borderless, czekajcie, bo mi się gdzieś przestawiają. <clears throat> Są borderless, czyli nie mają żadnych ramek tutaj. Przecudownie to wygląda, powiem Wam, bardzo mi się podobają. Jeżeli chodzi o jakość i trwałość i ogólnie ocenę, to zostawmy sobie na koniec. Też później zmierzę nam. Zobaczmy sobie na razie karta po karcie, dobrze? Mamy głupca, mag, arcykapłanka, cesarzowa, cesarz, Mamy arcykapłana teraz. <clears throat> Kochankowie. Rydwan. Siła, czyli siła ósemeczka. Mamy pustelnika. Koło fortuny. Karta sprawiedliwości. I tu czasem widać na tym jeszcze jakieś napisy dodatkowe, więc to też jest takie fajne, że można odkrywać jakby coś dodatkowego, prawda? Wisielec bardzo fajnie zrobiony. Karta śmierci. Umiarkowanie. Karta diabła. Karta wieży. Gwiazda. Księżyc. Słoneczko. Sąd ostateczny i karta świat. Tak, później zaczynamy małe arkana. Mamy buławy, as buław, dwie buławy, trzy buławy, cztery, pięć. Bardzo ciekawe, kochani, tak inaczej troszkę, tak bardziej takie specyficzne właśnie pokazanie, albo inaczej, przeniesienie tych tematów tarotowych, prawda, albo tych życiowych właśnie w ten obszar farmerski, rolniczy, leśny. No powiem Wam, że naprawdę przyjemnie się pracuje z tym tarotem. Tak, czuć taką lekkość z tych kart, wiecie? Czuć To się wydaje wszystko takie znajome, wiecie, takie sąsiedzkie, takie na teraz jakby, takie żywe, prawda? To jest coś, co jakby ten tarot został uwspółcześniony tutaj, ale w takich terenach właśnie naturalnych, rolniczych, farmerskich, wiecie, na wsi gdzieś, prawda? Więc no ja uwielbiam, powiem Wam. Tu oczywiście, jak widzicie, też są inne tereny pokazane, na przykład morskie, prawda, jak najbardziej. Ale ilość tutaj tej natury, prawda, tych tematów takich właśnie żywych, codziennych, prawdziwych dla takich ludzi, którzy pracują w taki sposób, to jest cudowne. I podoba mi się, że nie ma tutaj znowu powielonego Ridera Waite'a, tylko jest coś innego zrobione. Jest tutaj faktycznie włożona praca, przemyślane to wszystko. I co czuć tutaj właśnie to codzienne nasze życie. Można się tu odnaleźć, można się tu znaleźć, zauważyć, zidentyfikować jakby, prawda? Więc to jest cudne, to jest naprawdę fantastyczne, że to gdzieś tu jest wciągnięte w końcu, chcę powiedzieć, w to nasze życie, prawda? A nie tak gdzieś oderwane, gdzieś pokazane jakieś mistyczne nie wiadomo co i potem ludzie przeglądają, mówią, o co chodzi, prawda, w tym tarocie. Tu widać, o co chodzi, kochani. Tutaj łatwo jest się odnaleźć, tutaj łatwo jest to zrozumieć. Łatwo jest jakby dostrzec to wszystko, co jest ważne, istotne. Może dlatego w tej książeczce nie ma aż tak dużo, bo te obrazy naprawdę wiele przekazują. One bardzo dużo informują, prawda? Oczywiście tutaj jest co obejrzeć, jest w co się wdrożyć, jakby wciągnąć, bo te obrazy są często wielowymiarowe i więcej jakby dostrzega się za chwilę, nie? Przy którymś tam kontakcie. Tak. Naprawdę to jest coś innego, naprawdę to jest coś świeżego i wiadomo, wielkość może tam przeszkadzać niektórym osobom, że są za duże, ale to zdecydowanie są, słuchajcie, karty do medytacji, do takiej analizy i wiecie, co jest cudowne? Jak na przykład sobie robimy rozkład tymi kartami i układa ci się ta historia, bo widzisz te obrazki, prawda? I widzisz historię, która się dzieje. To jest tak jakby zobaczyć film w klatkach poszczególnych. No musicie spróbować, jeżeli ktoś z Was ma te karty, ale to pewnie już wiecie, jak macie, to wiecie.
Tak, to tak jakby poukładać tak zdjęcia, prawda, z różnych sytuacji i widać tą sytuację, widać to zdarzenie, widać tą historię, widać, w którą stronę to idzie, prawda? Tak. Naprawdę w moim postrzeganiu są to bardzo łatwe do czytania karty i co jeszcze fantastycznego mają, są w poziomie, więc nawet jak masz mały stolik, taki niski, to tutaj one się zmieszczą, prawda, w miarę, znaczy no jak bardzo mały to nie, ale jak taki średni, to ci się zmieszczą, bo w poziomie są, prawda? Tak, jest to bardzo fajny pomysł i powiem Wam, że gdybym tak pracowała sama dla siebie z kartami Tarota, to na pewno to byłby jeden z moich takich, no, pierwszych wybranych, prawda? Tak jest. O, i mamy Króla Pentakli. <clears throat> Tak, i doszliśmy do końca. Jeżeli chodzi o ocenę, kochani, w obu kategoriach daję 10 punktów. Jakość, a trwałość, one są naprawdę trwałe, laminowane, tu w ogóle nie widać, żeby się coś podnosiło, więc znając już tego rodzaju właśnie pracę, wytrzymają naprawdę, naprawdę, naprawdę długo. Co jest tu ciekawym, kochani, z tyłu jakby troszeczkę inaczej były zrobione, jakby była taka szorstka bardziej struktura, a tutaj jest bardziej gładka, co jest bardzo ciekawe, jak się je przekłada, prawda, czy tasuje, bo czuć tu z tyłu właśnie taką troszkę strukturę, to jest bardzo przyjemne, bardzo fajne, a tu widać ten czysty, gładki obraz. Nie błyszczą się jakoś specjalnie, zobaczcie, mam nadzieję, że to zobaczycie. O, tak, tak troszeczkę. Fantastyczne są, naprawdę polecam każdemu. Może nie są to najtańsze karty, kochani, bo tutaj faktycznie no cena jest, no trzeba ustrzelić, żeby tak w miarę tą cenę znaleźć. Natomiast one są warte tej ceny, naprawdę. Książeczka jest fajna, można też ją potraktować jako kolorowankę właśnie. Do tego ten śliczny woreczek, prawda? Ciekawe pudełko, jak taka szufladka, prawda? No, same plusy powiedziałabym. Polecam z serduszka, kochani. Dajcie znać, czy macie te karty, czy z nimi pracujecie, czy je znacie. A jeżeli nie, to powiedz, czy cię zainteresowały, czy to jest coś, z czym na przykład masz ochotę popracować. Cudownie, kochani, że jesteście jak zawsze. Bardzo się cieszę, że tutaj tak się fajnie wymieniamy. Uwielbiam, że ten kanał tak cudnie nam się rozrósł i dalej rozrasta. Ciągle nowe osoby przybywają. Jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu. Macie ochotę, to się odzywajcie oczywiście w komentarzach. Utulam mocno, kochani, i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!